Nowy klub w Pile. Od maluszka do staruszka to inicjatywa Akcji Humanitarnej Życie. W jej ramach odbędzie się wiele warsztatów oraz zajęć, które pomogą naszym gościom z Ukrainy.
Na pewno będziemy robić warsztaty kulinarne z dziećmi, warsztaty manualne, czyli rękodzieło. I jeszcze uczyć się języka polskiego, ale przede wszystkim w tym momencie mamy projekt, który razem z Polską Akcją Humanitarną będziemy tutaj również realizować na rzecz pomocy psychologicznej dla osób właśnie z Ukrainy i ich dzieci.
W ramach pomocy psychologicznej w klubie powstaną grupy wsparcia. Każdy chętny może się do nich zapisać. Głównym zamysłem utworzenia Od maluszka do staruszka jest jego powszechność. Akcja humanitarna Życie chce, aby coś interesującego dla siebie znalazły tam wszystkie zainteresowane osoby, niezależnie od wieku. Nowy klub ma siedzibę na ulicy Spacerowej trzydzieści jeden. Wszystkie informacje o dostępnych zajęciach i miejscach można uzyskać właśnie tam lub pod podanym numerem telefonu.